Widzowie, ostrzę sobie właśnie łańcuch yy, na pilarce Naka. Prowadnica Naka oryginalna, łańcuch N A K zakupiony razem z tą pilarką, oryginał, także taki był na, nasz, na, na tej maszynie. No i teraz w takim krótkim odcinku, co chciałbym Wam pokazać. Chciałbym właśnie sobie tutaj poprawić ograniczniki, tak, delikatnie zebrać. Na tym zębie już zebrałem. Na tym zębie już zebrałem. Naprawdę niewiele. Aby tylko. Teraz tak, na tym zębie nie zebrałem. Przekręcamy sobie to i słuchajcie. Spróbuję zebrać na tym zębie, nie ruszałem, nie wiem jaki to jest ząb. Słuchajcie. Jedno przeciągnięcie. Poszło. Starczy. Trochę mi przeszkadzacie, ale damy radę, jakoś zmieścimy się tutaj. Jedno pociągnięcie i jest zrobione, poszło. Słuchajcie dźwięku. Jedno pociągnięcie, poszło. Wracamy do naszego ukochanego zęba. Jego już próbowałem. Teraz słuchajcie i zobaczcie, co się dzieje. Co wy na to? Żeby go zebrać choć odrobinę, zamiast jednego pociągnięcia musiałem wykonać ponad dziesięć, bo już kilka razy go ryzałem, zanim włączyłem kamerę i zanim stwierdziłem, że nagram dla Was ten materiał. Co o tym właśnie świadczy? Że te łańcuchy Naka nie są złe, jednakże trafi się jeden, dwa zęby, których ręcznie no, będziecie mieli bardzo duży kłopot naostrzyć. I to nie jest tak, że to w tym momencie Wam przehartowała to na przykład ostrzałka. Przecież tego zębu nikt nie ruszał ostrzałką. Nawet jeżeli ten łańcuch był ostrzony, to teraz mi nikt nie powie, nie, że to było ostrzone ostrzałką wcześniej i że ten ząb został przehartowany. Tutaj zebrałem tylko odrobinę ogranicznik i to jest zupełnie inny dźwięk. Ten pilnik w ogóle nie chce go zbierać. Zobaczymy, jak pójdzie nam z ostrzeniem teraz tego tutaj zęba tnącego, bo teraz właśnie piłowaliśmy ząb ograniczający. Jak my się to pomieścimy? Musimy dać jakąś radę. Jak ten ząb tutaj damy tak, kamerę. I to był ten ząb chyba. Ten ząb w tym momencie, jeszcze raz sprawdzę, czy to jest ten ząb, bo to poznałem po dźwięku. Tak. To jest zupełnie inny. Tak, to jest ten ząb. Czy tego się naostrzyć?
Powiem Wam szczerze, też dziwna sytuacja. Jeden ząb i teraz tak, tutaj nie mogłem zebrać górnej krawędzi zęba ograniczającego, a natomiast ząb tnący dało się naostrzyć normalnie. dziesięć pociągnięć, tak bardzo podobnie jak te wszystkie inne zęby, które ostrzyłem po lewej stronie. To około dziesięć pociągnięć i było ok, bo pilnik już jest taki sobie. Ale w większości przypadków spotykałem tak, że właśnie nie mogłem w ogóle ruszyć tego zęba tnącego. I wtedy jeden taki ząb i taki pilnik na takim zębie często, jeżeli nie jest zbyt dobrej jakości, mówi Wam do widzenia. O co chodzi? No podstawowa zasada taka, można powiedzieć, skrawania materiałów. Pilnik musi być twardszy od łańcucha. Jeżeli pilnik jest twardszy od łańcucha, to pilnik będzie Wam służył długo i będziecie sobie zbierać tutaj krawędź tnącą, będziecie sobie zbierać tutaj z łańcucha mięsko. Jeżeli traficie na twardszy ząb niż macie pilnik, no to niestety dojdzie do odwrotnej sytuacji i będzie Wam ubywać pilnika, pilnik będzie się ślizgał, ząb będzie prawie że nie, nie ma, no, nienaruszony, a pilnik, mimo to, że nowy, bardzo szybko po prostu w tej sytuacji ulegnie zniszczeniu. Tutaj Wam jeszcze pokażę ten ząbek, jak sobie tutaj właśnie ostrzę. No nie mam dobrych warunków oświetleniowych w tym momencie, ostre słońce. Widzicie, parę pociągnięć i już jest igiełka prawie że. Także ręczne ostrzenia się ręcznie bawię. I tak jest właśnie z tańszymi łańcuchami. Zaoszczędzicie na łańcuchu, chcecie ostrzyć to pilnikiem i później się okazuje, że różnicę w cenie ten łańcuch i tak sobie wyrówna. Chcąc zaoszczędzić na łańcuchu, stracicie w ten sposób więcej na pilnikach. Ponieważ taki łańcuch, jeżeli chcecie ostrzyć ręcznie, zniszczy, zużyje Wam więcej pilników, stracicie więcej czasu, energii i będziecie się męczyć z takim zębem i zastanawiać się, co jest grane. Tutaj kolejny taki przypadek. Też twardy ząb. Też jest ciężko. A co dopiero, jak trafi się Wam kilka takich zębów. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Hej!